Ja jakbym był klap, po dupie byś dostała tym klapkiem. Ja jakbym był twoim ojcem, byś dostawała codziennie, no może nie pierdol, ale, ale jakieś może małe pouczenie. Ale to jest i tak minimum.
No.
Powinnaś mieć zakaz wychodzenia z domu do trzydziestego roku, nie?
<laughs> To myślisz, że wtedy już będę mądrzejsza, jak będę miała trzydzieści lat?
Właśnie najgorsze jest, że obawiam się, że może być ciężko, ale...
No wiesz co, mnie to trzeba pilnować, mi to jest taki facet potrzebny, który mnie trochę, wiesz, ogarnie.
Ale... Kurwa mać, powiem ci, że <laughs> może być to ciężkie zadanie.
Ale powiem ci tak, ale ze mną nudno nie jest.
Ty powinnaś być kochanką księdza. On może by na ciebie...
A co ty do mnie mówisz?
On, on może by miał na ciebie jakiś wpływ.
<laughs> Jak kochanką księdza, no weź.
To nie wiem, mo, mo, może by codziennie jakiś, nie wiem, egzorcyzm musiał robić czy coś. Nie, nie mam...
A ja piję wodę taką egzorcyzmowaną, wiesz?
Piłaś?
Nie.
Ale pijesz codziennie?
Naprawdę. Nie no, nie codziennie, ale moja mama czasami mi daje do wypicia.
<laughs> O Boże.
<laughs> No poważnie ci to mówię. Ja nie, naprawdę nie to.
Czyli mama jest normalną, grzeczną osobą.
O tak, moja mama jest bardzo wierząca. A ja też jestem wierząca.
Przecież ta mama, jak ogląda czasem te filmiki, albo te dramy, przecież ona może zawału serca dostać.
<laughs> Oj nie. Staram się być grzeczna.
Boże, kochany.
To nie moja wina, że wychodzi zawsze jak zwykle.
Kurczę, kurczę. Trzym, trzymam kciuki za mamę, żeby jak naj, najbardziej wychillowana była kobiet, kobiecinka.
No, widzisz, widzisz, znaczy, przepraszam bardzo, skolił. <laughs> Kiedyś dorosnę. <laughs>
No, faktycznie.
Dobra, widzowie, tam zakujemy.
No dobra, Idi, kupuj sobie coś fajnego.
Ja już kończę.
A gdzie jest, w jakiej galerii jesteś?
W północnej.
Północnej, okej. Wszystkiego dobrego, zdrówka i zdrówka.
No, pa. <laughs> Sypnęłam. <laughs> O kurde. Dobra, idziemy.